Przepisy prawa mówią o tym, że egzamin składa się z części pisemnej i ustnej, z wyjątkiem informatyki w szkole podstawowej, która może mieć charakter stricte praktyczny. Natomiast kiedy pojawiły się te utrudnienia wynikające z COVID-19, z jego rozprzestrzeniania się, wprowadzono tak zwane przepisy ograniczające. I te przepisy ograniczające zwolniły tak jakby dyrektorów szkół z obowiązku, że egzamin musi się odbywać na terenie placówki, że musi się składać z części pisemnej i ustnej. Tutaj kształt tego egzaminu pozostawiono do formy jego, do decyzji dyrektora. Natomiast jeśli nie wiemy, jak będzie wyglądała sprawa od września czy od października, wiele jest pytań, czy znowu nas zamkną, czy znowu nas nie zamkną, czy jednak będziemy kontynuowali normalnie, może będzie kształcenie hybrydowe, a czy będzie zakaz egzaminów online, czy nie. Kiedy wrócimy do normalnego funkcjonowania, nie ma mowy, i tak też wypowiedziało się ministerstwo, przeprowadzania egzaminów w trybie zdalnym. Natomiast jak widzimy na świecie i w Polsce, trudno jest ocenić, kiedy to normalne funkcjonowanie nastanie. Więc póki prawo, póki przestrzeń prawna pozwala nam, będziemy przeprowadzać egzaminy online, ponieważ no, takie zgodnie z sytuacją na świecie. Natomiast jak tylko ministerstwo stwierdzi, ok, jest już normalnie, wracamy do normalności, uczniowie mogą normalnie chodzić do szkoły, wtedy my również powrócimy wyłącznie do systemu egzaminowania standardowego na miejscu.